Siema, siema, tutaj Toroxon, witam was w pierwszym odcinku z nowej serii Minecraft. Właściwie była, jest seria Minecraft, ale jest teraz nowa wersja demo. Jaka wersja? A, jest ze mną Wicia.
Elo.
Czytaj się.
Elo.
I co to jest za wersja?
Demonstracyjna.
Ale jakiego Minecrafta? 1.10, 1.9.
1.10.
Powiedz.
1.10.
Czyli będą tu misie?
Nie. Misie są od 1.11.
Od 1.10.2 są.
No a to jest 1.10.1.
No to po co mi takie coś ściągnąłeś?
No to co chcesz?
No, żeby były misie polarne.
Nie mówiłeś tego.
<laughs> Mówiłem.
Kiedy?
Przed chwilą. Przed chwilą powiedziałem, że chcę.
I gra jest niestety na czas, więc jeśli ten czas skończy, to będziemy mogli zwiedzać.
A dlaczego nie budować?
Bo ja czas skończę budowania.
Co?
No.
Chcę jak najbardziej to wykorzystać. Nie mogę!
Ja mam idę wpisałem.
Oż ty. Jak to ja mam zrobić? I powiecie, w sumie mam ponad godzinę, ale co mi z tego to da, jak ja 15 odcinków buduję jeden domek, a właściwie nawet go nie zbudowałem. Tylko porzuciłem.
Dobra, usuńmy ten film.
Nie usunę.
Czemu?
Nie usunę.
Ja coś popiornowego.
Nie, no to jeden odcinek z demonstracyjnego.
Dziwnego Minecrafta.
No. Wersja próbna. No póki co jak dużo surowców jest na start, więc jest dobrze. Są już cegiełki. No to będzie jeden i jedyny odcinek z tej wersji, bo sami widzicie, że ja tu mam na czas i to będzie się chyba nagrywało tyle, ile będę miał czasu. A raczej zrobimy dwie części z tego, aż się czas skończy. Tak.
Czekaj.
Chociaż nie wiem, czemu jest czas.
Nie będziemy nagrywać 2 godziny.
Będziemy.
Jeden film będzie trwał godzinę 10.
Tak. Ale co ja włączam? A żebyś wiedział. A jak coś chcesz powiedzieć, to do widowni.
Skąd masz tyle drewna?
Przecież zebrałem i jeszcze porąbałem. Hop. Tym razem trafiłem do dziurki.
Nie tak jak poprzednio.
<laughs> No właśnie. <laughs> O, ci oglądałeś mój odcinek <laughs> Pierwsza śmierć. Jak spadłem i trafiałem do wody.
Kiedy do kanionu. Węgiel ci spadł, skacz! Na bombę.
Potrzebuję żelazo, żelazo, zero, żelazo, zero, zero, żelazo. Ja mam w ogóle wadę tego mówienia. I co dziwne, nie inaczej słychać na nagraniach nic w realu. To mnie smuci trochę. Chociaż mam dobrego kompa. Bo sobie, jak będziemy mi, wiecie, jak przyniesiesz może kiedyś kamerkę, to zrobimy ten pokazanie mojego domu. Okej?
Ok. Żelazo!
Właśnie widzę. Że żelazo, żelazo.
Na dole. Ile żelaza?
Tutaj jest pełno żelaza, co mi kłamiesz? Tutaj jest więcej niż na dole. Nie no, żartuję, wszędzie, że idę. Ej, na start takie dobre. Takie dobre.
To jest wersja demonstracyjna, przypominamy.
Cicho siedź. No wiem, że wersja demonstracyjna, dlatego tak dobrze?
Co?
Dlatego tak dobrze, bo wersja demonstracyjna?
Tak.
Chyba sobie jaja robisz.
Nie.
Jak ja tak samo miałem na zwykłym Minecrafcie.
Bo to był fart, a to jest skill.
Jaki skill? A ja nie mam skillsa. Czyli każdy świat wyrenderowany tam to jest taki sam?
Nie. Ale z takimi samymi rzeczami.
No to... Czyli taki sam!
Mhm.
A ja chcę coś mówić, to do widowni mówię. Bo mnie słychać na mikrofonie, a ciebie nie, bo ja mam poza tym swojego mikrofonu. Pewnie dlatego... Co to bulgocze? Czyżby lawa?
Tutaj nie ma lawy.
Jest, bo ja słyszę. To ja mnie słyszę, zaczekajcie chwilę.
Słyszysz?
Słyszysz? No, słyszysz?
No.
Lo, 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 lo. I teraz jak się mamy stąd wydostać?
Kupa prawda.
Co? Co?
Kupa prawda.
Jak się stąd wydostać?
Kupa prawda.
Jaka kupa, co? I mów jak coś do widowni mówię.
Kupa prawda.
Say what? Jeśli ktoś wie, o co mu kaman, niech napisze w komentarzach, bo ja sam nie wiem. O co ci kaman?
O kupę prawdę.
Powiedz do widowni!
O kupę prawdę. Kupa prawda.
Co to znaczy?
Napiszcie w komentarzach.
Ja na serio nie wiem, co to znaczy.
I dowiesz się widownie w komentarzach.
Jeśli coś napiszą, bo zwykle nic nie piszecie. Co mnie smuci, chociaż proszę, żebyście pisali.
<laughs> Widownia się nie kocha.
No wiem.
<laughs> Przeskoczy.
<laughs> Ten już przeskoczy. O! Jojej. Uj. Jeśli ktoś zauważa ten cienki pasek,
To jest woda i lawa.
widzę. I się właśnie tego boję.
Musisz się kopać ziemię, tam będzie jeden pasek, tam będzie lawa.
Czyli blisko jest tu woda i lawa. Co mnie smuci.
Wiesz, że ten świat jest przejściowy i taki sam zawsze.
Co jest przejściowe?
Że ten świat się kiedyś kończy.
No każdy się kończy w Minecrafcie.
Ale ten jest na czas.
No co mnie smuci? Mówię.
Niedługo ściągniemy pełną wersję Minecrafta.
Ja tam w ogóle na starcie piszą, żeby kupić. I mów do widowni, bo cię nie słychać. Pewnie słychać, ale letko.
Masz mikrofon popsuty.
Nie mam, tylko kosztował 65 zł, ale fajnie wygląda.
<laughs>
Skórzany.
Wiesz, nie. Co ty robisz?
O! Jezu, jak głośno.
Chodź tu, koniu!
Czemu tego zabijesz, on nie ujeżdża.
Osiołek, gdzie osiołek? Nie ma osiołka? Nie ma osiołka?
Jest, to obok ciebie.
Gdzie?
Tu.
To nie osiołek! Ja ci pokażę, gdzie jest osiołek. Osiołek jest tutaj! Nie ma osiołka! Nie ma życia! Gdzie jest mój wymarzony osiołek? Aaaa!
Zabiłeś konie.
Mam to gdzieś. I dobrze mu tak. Chodźcie. Chodź, chodź. Tak. Nie ma osiołka, nie ma życia. Chodź. Tu małe baby konik. Nawet baby konik muszą zginąć, żeby powstał osiołek.
Zrobimy 10 minut. Może skończymy ten odcinek na tym.
Aaaa, nigdy nie skończymy, póki nie zabiję wszystkich. Uber Charge! Aaaa, wszystkie konie muszą zginąć. Wszystkie! Jak?
Jeszcze tam są.
Widzę was! Nikt się nie ukryje! Aaaa, chodźcie! Chodźcie! Chodźcie tu. No, nie uciekniesz przede mną! Możesz próbować, ale nie dasz rady. Ty, koniku, jesteś fajny. A jednak nie! Pocięcie gardła, pocięcie gardła. Się wykrwawił. Tu, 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 tu. Teraz zacznie je przepalać.
Gdzie zostawiać ten crafting table?
<laughs> Właśnie nie wiem, gdzie on jest. Jak zabiłem koniki, chyba go zgubiłem. Po co mi przycisk?
Może tak mało kobla. Zrób łóżko. <laughs>
Ding dong. Ding dong. Ding dong. Ding dong. Ma nosek piecyk, zobaczcie. Buzia. Smutna buzia. Znaczy oczka takie takie jakby oczka.
Połączone.
Guzik, czyli nos.
Ej, dobra, my na tym fakcie nie skończymy.
<laughs>
Więc
Zobacz, praktycznie tego nie widać.
kończ ten odcinek.
Nie!
Trwa już 12 minut.
Cicho siedź. Moje odcinki trwają 20 minut. Co ty się... Co ty jesteś normalny?
Tak.
No chyba nie.
Co ty robisz?
Zamieszkam na domku. To jest wersja szalona. Szalonego Maćka.
Co?
Wersja szalonego Maćka. Chodź, chodź. Czyli zamieszkamy nad drzewkiem. Jak pani Śmietanka w jednym odcinku z Indiana Śmietana. Ale nie będę nikogo promować. O nie, nie starczy.
Mogę z tego deski zrobić.
Cicho siedź.
Masz siekierę.
Cicho siedź.
Mogę to na początku.
Cicho siedź.
Wiesz, że ci dwa spadły.
No przecież wiem. Ja to jestem konstruktorem, czy ty?
I ja.
Chyba nie. Skoro to jest takie łatwe, no to po co robili taką wersję? Ale po co to właściwie zrobili, skoro to trzeba kupić?
Bo Minecraft jest płatny.
Na serio?
No.
Ja ściągałem za darmo Minecrafta.
Bo to są hakerskie strony.
Say what?
Oprócz...
Nawet Bajrzyczu?
Tak.
Ty sobie jaja robisz.
Nie.
Dlatego w Bajrzyczu jako pierwszym modem polecanym jest marihuan.
Co?
<laughs> No ja tak miałem, jak miałem Bajrzycz. Podczas swojej wody pierwszy, najbardziej znany mod wszechczasów na marihuan. Na serio. I teraz mogę przyjechać z ręką na sercu.
Co ty robisz?
Domek.
Brzydki.
Cicho siedź, nie znasz się. Nie znasz się na ładocie, a na brzydocie, a nie brzydocie, a na brzydocie. Kurde, język mi się plącze. Wielkie drzewko, lubię takie, które są długie.
A ja nie. A ja nie.
Ty nie? No to powiedz do kamerki, bo cię praktycznie tutaj na tym